Склеп есть замкнутый, а тут не есть склеп тут тут ладно реставрация где найден реставрация есть отвал, але никого не

Palenie jest zabronione, Turcy palą wszędzie, ale tutaj ze względu na pożary jest zabronione, w domu można, ale tutaj już nie. przed tym No to urząd tej jaskinie? I sklepy zamknięte dwa miesiące temu były otwarte, ale skinia ma być otwarta. Przynajmniej ten dziadek powiedział, że jest otwarta. Tutaj sprzedają bilety. Dzień dobry, koledzy. Dzień dobry, Teraz cena wstępu jest 100 lirów, czyli więcej niż 3 euro. Ja tym razem nie będę chodzić tam, bo byłem tutaj nie pamiętam ile razy. Może być 10, może być 20. I nie potrafię nakręcać tam filmki. Lepiej zrobię to video z tych ze starych zdjęć. Bo tam nic się nie zmieniło. Wiadomo, jaskinia, co tam może się zmienić. I ma dobrze, ma piec, ją piec, fajnie. I z kierujemy niż, bez zezwolenia nie, nie wolno wchodzić. No i teraz idziemy z powrotem źródło wody. Nie wiem czy działa. Nie działa. Szkoda. Ale to nie jest woda pitna. Suičelmis nie nadaje się do picia. Ну, наиболее наверное, популярная ясенья среди туристов и жителей города Алании. Хочу Алании, бо близко. Для того есть такая задбана, але в околицах Алании, там, дуже тих ясень. Опять той дим Марасе известна Ялан Дюня, Марасе, jak to powiedzieć po polsku e, jaskinia e, Jaskinia kl, e, takiego klamskiego życia I e, jeszcze jest jedna jaskinia w stronie w stronie Sapadere Kanion No ona się nazywa Gyrgyller. ma rasę eee, Później napiszę jak to po polsku zapomniałam słówko Często tutaj prowadzę znajomych Prawie każdego gościa z, Przeważnie z Polski bo ja cię mam tylko z Polski gościa prowadzę tutaj To taki konieczny punkt zwiedzenia Do e też nie pójdę Jest to taka Ja cię dla turystów Nie ma co tutaj Patrzcie Uwielbiam te głowy No i co teraz? Wracamy, ale przed tym mam coś zrobić, e, czyli się ubezpieczyć przed wiatrem. Zaraz pokażę, jak to ja robię. Mamy godzinę 11.00, 6 minut po 11.00. Teraz trzeba się ubezpieczyć przed wiatrem. W ten sposób zakładam palcach z przodu. Ale najpierw mam się napić. Chyba mam. Zjechać w dół nie jest tak trudno, ale trudno przy tym trzymać kamerę. I hamulce. Hamulce mają być sprawne i bardzo dobre. I inaczej można trafić w niespodziankę. Tym bardziej na skrętach, których tutaj są mnóstwo. Będzie mnóstwo przede mną. Ważne na skrętach, bo ma być samochód, chociaż tutaj, oprócz tej Tesle, Tesla, spotkałem tylko jeden tuż przed wyjazdem, no, jakoś tak picie, jest Tutaj jest napisane, żeby na skręt wchodzili ze strony zewnętrznej. Lustro. Spadło mi w plecach. Włączam kamerę. I tak wygląda Mieszczyt czyli miejsce dla modlitwy To nie jest meczet prawdziwy Prawdziwy meczet się nazywa Dżami po turecku No i jak się idzie Jedziemy dalej W góry trochę Coż pokażę. To taka restauracja Mała w drodze do jaskini. Ona się nazywa Isildzianit, czyli zielony raj. No i cena herbata, czaj 10 lg. Portugal, suyu sok pomagańczy 45 ligów To chyba 1,5 euro. Dnia kafa 35. Co jak chwali się, człowiek suksu, zimna woda, 7 ligów co jak czyli jedzenie wiejskie, nie ma ceny, no to teraz może być 150, 200 ligów czyli, czyli 5, 7 Euro. pół godziny temu jechaliśmy tutaj, nie było tyle samochodów, i to wszystko miejscowo, tutaj jest to, pytanie ja, znaczy zarabia. dönüp Hayır, o, o tarafta boş ya. Sabahçı mayak, kapıçak oldu. Orada <laughs> değil, oradan geçiyordu. Geçiyor. Engi virajdan dönemekten döneme yiyoruz. Onunla istiyorsa da <laughs> Karşıda araba olmasa dönüyordu. dört araba, araba oldu mu dönmeye İşte geldi mi çığır çığır ile bunu açıyor. Bunlar da böcek daha var. Her gün çıkarıyor. Evet, adamlar din kaldı. Neye çıkar vermezler orada? Siz kaç Bir Mehmet Beş 6 tane de ekle ekleyelim. İkiye bölüyorsun tamam mı? Şu arabaya çıkart. Tamam çıkıyor şimdi öyle ar geldi. Ana gel geldi be. Ben öyle bildim onu oldun arabanın. Beş 6 tane ekle tamam mı? Tamam. Duvara yok duvara yok. Yani. Ya 5, tane yaptırıyorum çeviti. Yaptır yaptır. Beş ben evet sana araba bildiğin. Ne yaparsınız? Kolay Hey <laughs> hey. Onlar çıksın Dora gir bari. Bir ne? Bir, bir ne? Çünkü az oradan iner gibi orada onlar bildiğin. Daha ol bak. Ben bir işlerimi yapayım. Ne Sağzı bağırdı, üstü Aynen. Kıbrıt böylece ağırlıyor. Kıbrıt kalabalık sadece pasaj günü oluyor ya. sen ben kadar yap. Bir de 12 kişi geldi, özel izah etsin. Dur bir hızlı hızlı olalım. Yok, ben ne başlayacağım. önce başlayacağım. Tepsileri gidiyor. Başlayacağına hızlı Olmazsa neyle diyeceğim? Başlayacağına bu yola kısa bir darı yıldır. Valla öyle hadi. Önden onları yap bir hadi. Böyle mi? Darıları mı yapacağım şimdi önde? Böyle çocuğum dur o zaman ben. Mayo bir savaş yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir başlayalım. Yeter o. Cibur ayırsın, cibur ayırsın. Cibur ayırsın. E sen de hiç tane yumurlamamışsın. <laughs> e Bir de ben Kızım hemen dolapta ocak yok, ocak yok, Aman yeter o. Bunları sardıktan sonra çok iyi vermeye veririz geriye. Hafta içinde o kadar kalabalık olmuyor. Olmaz. Ha. Kalabalık olmaz da pazar günü kalabalık. Ha. Pazar günü normal kahvaltı günü. Olmadı. Şöyle bir yere bunu bu aradan çıksın. Ondan sonra bu üzümeye başlayalım. Kaç sene dik bu işi yapıyorsunuz teyze? 18 sene, 15, 18 sene oldu. Oldu mu? Evet, oldu. Ama bu tam yufka değil, öyle mi? Efendim? Bu yufka değil, o başka... Bu yufka değil, yufka o. Bu ha. şey, mısır ekmeği. Ha, anladım. Ha, bu mısır ekmeği, yufka o. Hı hı. Yani mısır önü kullanıyor musunuz? Evet, bu, buna mısır önü kullanırız. Ha. Bilmiyordum. Ну и в том способ проблем. Ну и раз, мама выбор. Я хочу в ду э, другом другом. Люб снова на тен скрут. Я выбираю скрут, что я ненавижу там те другие, тут есть трасса туристическая и, и не мацу там. Jest więc idziemy Google. Taka książka.